Hejo! Eureko, jesteś tu? O, hej! Hej, Bartku.
Cześć, a ja właśnie szukałem Eureki. Chciałem zaprosić ją do mojego fortu.
Co za zbieg okoliczności, bo właśnie chciałam spytać, czy pobawi się w moim forcie. Fajnie tam u mnie.
Mój też jest świetny.
Jest taki, jak chciałam mieć.
Mój też! Zwykle tak jest. Czasami jest mi tam trochę samotnie.
Serio? To super! Znaczy, bo widzisz, w moim forcie też jest samotnie i za cicho bez twojego bębnienia.
Mój fort jest nudny bez tego peperowania.
Jestem wykończona. Koniec budowy na dziś, Maćku. Mam już dosyć.
Eureko!
Hejka, coś nie tak z fortami?
Skąd? Mój jest wspaniały.
Mój to nadal prawie raj.
Ale czegoś jednak brakuje. Przyjaciół.
Przyjaciół.
Tak! Tęsknię za wami.
Ja też.
Co mówisz?
Mówię, że ja też tęsknię za wami.
Będziesz na nas zła, jeśli zburzymy forty?
Spokojnie, Maćku, słucham was.
Podoba nam się wszystko, co zbudowałaś.
I wiemy, jak się napracowałaś.
Ale nie jest fajnie być samemu.
Tak.
Tak. I fajnie mieć swoje miejsce, ale lepiej bawić się razem. Złościsz się?
Mogłabym, ale mi też brakuje zabawy z wami, więc może zmienimy te forty w coś, z czego wszyscy skorzystamy.
Skoro mamy zburzyć nasze forty, to musisz zrobić jedną rzecz. Odpocząć! Budowałaś cały dzień.
Tak! Pepper ma rację.
Tak!
Teraz my wszystko zrobimy.
Maćkowi i mnie to się podoba.
Tak!
Ale może mogę pomóc tylko trochę. Ta karuzela jest świetna. Ma części ze wszystkich fortów.
Małpi Gaj Pepper.
Światełka Bartka! Dzwonki wiatrowe Julii.
Tron Boga?
I moją żółwią poduchę. A najlepsze, że zbudowaliśmy ją razem.
Juhu!
Ale jazda!
Yeah!
Bartku, bardzo lubię twój kanion.
A ja lubię twój kanion. Ma najmilsze echo.
Jakie echo?
Nie słyszałaś? Słuchaj! Brawo, Pepper!
Dzięki, Bartku!
Wow!
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.